Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiejszy program o dobroczynności i o tym, jak na dobroczynność wpływa socjalizm, czy też zasada państwa opiekuńczego. Dzisiaj moim gościem w programie jest Gabriela Jurkiewicz, prezes Młodych dla Wolności w Warszawie. Więc powiedzmy, tak, więc powiedzmy na początek rzeczywiście o tej dobrowolnej pomocy, jak ta charytatywna działalność wygląda, czy też powinna wyglądać.
Dzień dobry, Jacku, witam Państwa serdecznie. Tak, to jeżeli chodzi o dobrowolną pomoc, no to w jej skład wlicza się między innymi zbiórki charytatywne, zbiórki finansowe, zbiórki rzeczowe, różnego rodzaju licytacje, no i wolontariat, czyli forma pomocy, którą może służyć tak naprawdę każdy z nas, którą każdy z nas może wspierać, czy to jakąś fundację, czy to hospicjum, czy teraz, jak to jest dosyć głośny temat w Konfederacji Hospicjum Perinatalne. No i to, co należy przede wszystkim powiedzieć przy dobrowolnej pomocy, to że ona wynika z dobrowolności, czyli człowiek sam decyduje się na to, komu i w jakim zakresie chciałby pomagać. Warto też wspomnieć, że pomimo tego, że mamy tak ogromne podatki, mamy tak ogromny, rozmuchany socjal, to wiele osób w Polsce angażuje się w taką dobrowolną, dobroczynną pomoc, ponieważ tak wskazuje jego sumienie, tak wskazuje jego serce. No i tutaj warto powiedzieć, że w okresie przedświątecznym, świątecznym takie zbiórki charytatywne się nasilają, to one działają i potrzebują także wsparcia przez cały rok. Do takich najbardziej wyrazistych, najlepiej okazałych zbiórek można zaliczyć chociażby Siepomaga, która od początku działalności zebrała sporo, ponad miliard złotych i do tej zbiórki przyczyniło się aż pięć milionów osób, także tutaj warto podkreślić, że jest to na ogromną skalę. No ale także trzeba powiedzieć, że wolontariusze i ogólnie wsparcie finansowe liczy się w każdym innym mniejszym zakresie, co, co jest także widoczne.
No właśnie, a jak to, jak to się dzieje tak naprawdę w czasach państwa opiekuńczego, czy też socjalizmu? Czy ta rola dobroczynności jest tak duża, jak być powinna i czy ta dobroczynność, działalność charytatywna funkcjonuje w takim zakresie, w jakim mogłaby? No, tak się niestety nie dzieje, tak się niestety nie dzieje. Działalność dobroczynna, charytatywna e, mogłaby e, odgrywać znacznie większą rolę niż odgrywa obecnie, gdyby nie socjalizm, gdyby nie państwo opiekuńcze, z jakim mamy do czynienia. Państwo de facto socjalistyczne, państwo, które samo na siebie bierze e, pomoc, pomoc społeczną, e, rozdawanie pieniędzy. I jak to tak naprawdę wygląda w socjalizmie? No, socjalizm oparty na takiej państwowej pomocy Kształtuje się w taki sposób, że państwo pobiera podatki, nie pyta nikogo o zdanie, czy je chce płacić, czy nie chce płacić, tylko stosując zasadę monopolu na przemoc, zabiera siłą pieniądze podatników, zabiera siłą pieniądze obywateli, a następnie rozdaje te pieniądze, wydaje te pieniądze wedle przyjętych przez siebie, wedle przyjętych przez siebie kryteriów wybranym grupom społecznym. No i twierdzi, że w ten sposób opiekuje się biedniejszymi, opiekuje się tymi, którzy są mniej uprzywilejowani. Tylko czy to działa? To nie działa i to nie działa z wielu, z wielu powodów. To działać po prostu dobrze nie może, ale co więcej, nie tylko, że to nie działa tak, jak powinno działać, ale to także sprawia, że ta pomoc dobrowolna, ta dobroczynność, ta działalność charytatywna funkcjonuje na znacznie mniejszą skalę niż mogłaby, a więc pomoc staje się mniej właściwie ukierunkowana. No i czy państwo powinno się zajmować pomocą społeczną, pomocą socjalną? Czy też powinniśmy to pozostawić działalności charytatywnej? No chyba zgodzimy się co do tego, że działalność charytatywna jest czymś lepszym, czymś bardziej właściwym niż pomoc udzielana przez państwo, prawda? I argumenty, jakie możemy przedstawić, przedstawić na rzecz dobroczynności, a przeciw państwu opiekuńczemu, no, są wielorakiego tak naprawdę rodzaju. Jest wiele kategorii, można powiedzieć, argumentacji przeciwko tej pomocy państwowej, a na rzecz pomocy dobrowolnej. Zacznijmy oczywiście od moralności, prawda? Jeśli państwo zabiera nam pieniądze siłą i rozdaje, i rozdaje wybranym grupom, no jest to coś, co z punktu widzenia państwa jest niemoralne, jest wbrew moralności, ponieważ opiera się na użyciu przemocy, a z punktu widzenia tych podatników, za pomocą których, za pomocą pieniędzy których te środki są wydawane, nie można powiedzieć tutaj o tym, że jest to gest serca, że jest to gest szlachetny. Oni są po prostu ofiarami, ofiarami tejże państwowej przemocy. Nie można powiedzieć, że finansując w podatkach przemoc, przemo, finansując w podatkach pomoc publiczną, pomoc socjalną, dokonujemy, prawda, czegoś dobrego, czegoś z dobrego serca, tylko po prostu stając się ofiarami tejże przemocy, uczestniczymy w takiej polityce państwa, jaka jest. A więc Pomoc państwowa nie ma, nie ma za sobą nic wspólnego z moralnością, nie ma nic wspólnego z gestem dobrej woli, jest po prostu um, realizacją wbrew woli, wbrew woli jednostki polityki, e, polityki państwa. Tymczasem dobrowolna pomoc no, jest czymś szlachetnym, tak? Jeśli dajemy, no to okazujemy w ten sposób serce, okazujemy troskę o innego, e, o innego, e, o innego człowieka. Jest też oczywiście kwestia polityki, tak? Jeśli państwo decyduje o tym, komu przekazuje pomoc społeczną, no to sprawuje nad beneficjentami tej pomocy pełną polityczną kontrolę. Tak? Jeśli państwo daje pięćset plus, to państwo w ten sposób, no politycy partii rządzącej czy partii opowiadającej się za tego typu programem, można powiedzieć, kupują sobie głosy wyborców, ale też kształtują ich postawę. Tak? Jeśli państwo kieruje pomoc do określonych, do określonych wybranych grup, ma kontrolę nad tym, czy te grupy działają w taki sposób, w jaki państwo sobie życzy. Tymczasem, gdy, do, gdy um, uczestniczymy w działalności dobroczynnej, dobrowolnej działalności, sami decydujemy najlepiej o tym, kto będzie beneficjentem tej pomocy, a więc mamy wpływ na kształtowanie tych zachowań, ale ten wpływ jest rozproszony, nie ma tutaj kwestii, kwestii siły. A jak to się przekłada, jeśli chodzi o kwestię efektywności?
No, warto przede wszystkim wspomnieć tutaj o argumencie finansowym. To znaczy myślę, że dla nikogo z nas nie jest już dużym zaskoczeniem to, że jeżeli coś jest finansowane prywatnie, to działa znacznie lepiej niż to, co jest finansowane publicznie. To jest jedno. Drugi argument taki finansowy to jest to, że w przypadku, w którym ludzie zmuszani są do, do płacenia podatków, do przymusowego pomagania innym osobom, to już nie czują takiej potrzeby wewnętrznej do tego, żeby dodatkowo się w to angażować. No i trzeci taki dość mocny argument świadczący za tym jest to, że przede wszystkim gdyby państwo nie zabierało ludziom wbrew ich woli tych pieniędzy, to mieliby ich oni znacznie więcej w portfelu i mogliby w ten sposób wspierać inicjatywy, inicjatywy charytatywne, które ich zdaniem są słuszne. No i ostatni taki argument, który myślę, że warto, albo przedostatni, które warto byłoby poruszyć, no to jest psychologiczny. Osoba, która niesie pomoc, która wspiera jakieś fundacje czy też osoby, ma takie duże poczucie tego, że zrobiła coś dobrego i niejednokrotnie, a nawet przeważnie wraca do tego, aby dalej się udzielać, ponieważ czuje się wewnętrznie dobrze, że poprzez to, że jest w lepszej sytuacji czy finansowej, czy psychicznej, to może udzielać wsparcia innym osobom.
Ja jeszcze bym dodał jeszcze jedną tak naprawdę bardzo istotną rzecz, a mianowicie taki drastyczny przykład szkodliwości pomocy państwowej. Jeśli państwo bierze na, na swoje barki pomoc biednym, pomoc mniej uprzywilejowanym, pomoc pokrzywdzonym przez los, to de facto prowadzi do tego, że takie naturalne więzi społeczne, dotyczą, naturalne więzi społeczne oparte o rodzinę, o naród, ale także o jakieś wspólnoty lokalne, nawet na poziomie gminy, więzi sąsiedzkich i tak dalej, są w ten sposób niszczone.
Mhm.
Są w ten sposób niszczone, ponieważ jeśli państwo, jeśli państwo przejmuje pomoc wobec osób starszych, to daje to rodzinie sygnał, że właściwie po co się opie- tak, po co się opiekować tą, po co ja mam się opiekować tą babcią czy tym dziadkiem, prawda, i tak dalej.
Zaburzone. To wsparcie jest, tak więc po co ja mam dalej się
No przecież państwo im da, państwo się nimi zajmie.
Im zapewni, tak mogło oczywiście.
To rozbija w ten sposób rodzinę, tak? To samo dotyczy oczywiście też dzieci, to samo dotyczy też pięćset plus na przykład, prawda? pięćset plus jest tutaj destrukcyjne, jeśli chodzi o skłanianie rodziców, o zapewnianie przyszłości swoich dzieci, o pracę na rzecz no, rozwoju tych dzieci, wychowania tych dzieci, tego co jest i środków, i zdobywania środków materialnych na rzecz, na rzecz tych dzieci. Rozbija to też właśnie więzi, mówię, no, mówiłem nawet o takim banalnym, wydawało się przykładzie, jak kwestia sąsiadów, tak, no, lokalnych wspólnot, tak? Ludzie dzisiaj stają się dla siebie zupełnie anonimowi, a jeśli mają jakieś potrzeby socjalne, no to o nich właściwie wiedzieć będzie jakiś tam miejski ośrodek, prawda, pomocy społecznej, a nie sąsiedzi, no bo sąsiedzi wychodzą z założenia, no przecież jakiś socjal, tak, jakiś socjal im pomoże, no to po co ja mam, prawda, iść do tego sąsiada czy tejże sąsiadki.
Są instytucje, więc one im pomogą. Mhm.
Natomiast Gabriela, powiedz proszę o takiej inicjatywie charytatywnej, w której no właśnie teraz uczestniczyłaś, a gdzie wszyscy oglądający też tak, ten program sami mogą się w nią włączyć.
I stąd dzisiejszy program Liberalna Niedziela. To pokażę, będzie widać. To jest kalendarz na nowy rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który wyszedł z inicjatywy z grupy na Facebooku Konfederacja dla Kobiet. Tegoroczna edycja to są tradycje i zwyczaje polskie. Warto tutaj wspomnieć, że jest to druga edycja. W zeszłym roku środki uzbierane ze sprzedaży kalendarza przeznaczyłyśmy na Fundację Gajusz. W tym roku środki ze sprzedaży kalendarza idą na Fundację Hospicjum Pomorze Dzieciom, która zajmuje się, która prowadzi hospicjum perinatalne i zajmuje się pomocą psychologiczną, duchową, a także wsparciem dla osób, które znajdują się w bardzo ciężkiej sytuacji życiowej, które dowiedziały się, że ich dziecko najprawdopodobniej tuż po porodzie umrze. Dlatego myślę, że to jest bardzo szczytna, bardzo dobra inicjatywa i zachęcam wszystkich Państwa, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to do zakupu kalendarza. Koszt to pięćdziesiąt złotych, z czego dwadzieścia z każdej sprzedanej sztuki zostanie przeznaczone właśnie na Hospicjum Pomorze Dzieciom.
Tak, ja już, ja już jeden egzemplarz kupiłem. Wszystkich oglądających również rzeczywiście zachęcam do nabycia. No i cóż, to tyle jeśli chodzi o odcinek Liberalnej Niedzieli z tego tygodnia. Dziękuję Gabrieli za udział, Państwu dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.